Witam Państwa w nowym roku 2021. Cebula zimująca w gruncie. Plantacja troszeczkę później zasiana niż zwykle, ale cebula prawie że w fazie takiej, jak powinna być. Weszła w zimowanie. Jeszcze gleba zamarznięta. <clears throat> Udało mi się wydłubać jedną roślinę. Zaraz pokażę. O, tutaj mamy tą roślinę. Korzeń jest fajny. Roślina też, ale jeszcze, proszę Państwa, nie ruszyła. Już niektórzy zaczynają się bardzo mocno śpieszyć, zaczynają rozsypywać nawozy azotowe. Według mnie i ludzi, którzy się troszeczkę na tym znają, jeszcze troszeczkę za wcześnie. Proszę się chwileczkę wstrzymać. Niech ta ziemia rzeczywiście trochę się nagrzeje, odpuści całkowicie, jeszcze jest zmarznięta. Grzebałem tutaj troszeczkę w ziemi, proszę mi uwierzyć, jeszcze jest chwilę za wcześnie. Gdzieś myślę, że jeżeli taka będzie pogoda, tydzień, półtora tygodnia, koniec przyszłego tygodnia możemy zacząć myśleć o rozsypywaniu nawozów azotowych. Jak ta cebula ruszy, wtedy będziemy myśleć dalej o ochronie przed chwastami, ewentualnie jakiś tam przy dobrych temperaturach pierwszy zabieg wykonać na choroby, żeby gdzieś tam jakby jakiś tam mączniak się ukrył, to żeby go zwalczyć, ewentualnie zrobić jakieś stymulację wzrostu, żeby te rośliny szybciej ruszyły, ale musi zrobić się jeszcze cieplej. Marzec to jest miesiąc, w którym cebula zimująca właśnie może wypaść, ponieważ mogą przyjść jeszcze chłodne wiatry wschodnie, takie wysuszające i ta cebula może po prostu jeszcze wylecieć. Także proszę się jeszcze chwileczkę wstrzymać.